Jest 500. Musimy go najpierw dodać znowu postmanem. Dodać ten chleb. Tak. Teraz go możemy pobrać. I on jest. I teraz dopiero możemy go usunąć. Przetestować usuwanie tym requestem. Sobie cofnijmy do tego posta, on się przyda. I puśćmy mu playa. I zwrotka. I zwrócił nam produkt, czyli ten produkt się usunął i nie mamy tego produktu. Metoda delete napisana w sposób prawidłowy. Tak, i został nam jeszcze update. To jak nam dobrze tak idzie, <clears throat> to może spróbujmy jeszcze tego update'a zrobić. Put mapping. Musimy mu przesłać produkt. Nazwijmy go update. Request body, tak jak w create. Product, product. Tak. Teraz co chcemy zrobić? Zastąpić ten element. Czyli no, widzicie, trzeba jeszcze powiedzieć, który. Więc proponuję path variable, tu wpisać value i tu wpisać index, tak? I oprócz request body jeszcze powinno być path variable integer index. W ten sposób zmiennej. A widzicie, pomyliłem się. Tu musi być jeszcze string. Musimy powiedzieć, że ten indeks chcemy podmienić tym obiektem z request body. Jeżeli chodzi o implementację, to return this calculations update index product. Formatowanie danych Ctrl L, średnik, Ctrl O, usuwanie importów, Ctrl Alt O, debug, breakpoint. No i teraz budujemy apkę. Mamy przetestowane metody w repository, dlatego teraz stosujemy już na produkcji naszej. I znowu nie mamy żadnych danych, więc tworzymy sobie, a teraz uwaga, żebyśmy nie klikali tyle tych breakpointów, mimo że mamy zaznaczone breakpointy, to nam robi muta. Ten guziczek robi muta i teraz te breakpointy nie będą nam się zatrzymywać. Posta puszczamy, dodał się chleb. A możemy dodać drugi chleb, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Teraz usuwamy pierwszy chleb i on się usunął. A teraz chcielibyśmy zrobić jeszcze puta. Chcielibyśmy gościa o indeksie 0. Pamiętajcie, że dodaliśmy x5, więc pierwszego usunęliśmy, to jeszcze ze 4 są.
I teraz musimy mu wysłać, podobnie jak w poście, jakąś request body. Body, raw. To musicie powolutku sobie tu poklikać. I teraz chcemy nie wysłać, zamienić chleb na bułkę. I bułka jest za stówkę. Włączmy sobie breakpointa na wszelki wypadek. To jest nowa funkcjonalność, może nam coś się popsuć. Postman. Wysyłamy. Zadziałało. Wszedł. To już jest połowa sukcesu, że on tu wszedł. A to już mamy przetestowane tak naprawdę. To powinno już działać. Nie to. I popatrzcie, zwrócił nam. Na pucie zwraca nam stary obiekt. Teraz musimy pobrać z powrotem ten produkt. Pointy są włączone i mamy bułkę za stówkę. Udało się. Zrobiliśmy update'a i zrobiliśmy delete'a w jednym filmiku. Tak? Czyli mamy całego podstawowego CRUDa do encji produkt. Teraz możemy zacząć się bawić. Tak? Możemy zmienić nasze calculations w receipt, w paragon. A właściwie może po angielsku inaczej się nazywa paragon. Tłumacz. Paragon. Receipt. Receipt. Czyli jednak miałem rację. Tak, zrobimy sobie paragon i zrobimy sobie już kalkulację, czyli sumujemy wszystkie elementy naszego paragonu. Zostają nam takie ciekawe rzeczy jak zautomatyzowanie sobie w jakiś sposób dodawanie tych produktów, bo jest męczące ciągle klikać tego resta i je dodawać. Ile można tego klikać, prawda? Są lepsze rozwiązania na to, żeby na przykład robić 100 obiektów. To właściwie dobre może być zadanie dla Ciebie. A jak sprawić, żeby dodać 100 obiektów automatycznie z poziomu Java, może z poziomu jakiegoś testu, albo z poziomu testów REST Assured, które umożliwiają takie dodawanie. Są te testy automatyczne. Ja na przykład mam takie w Node.jsie, które mi łączą się z moją apką i rzucają 100 requestów albo 1000 na dodawanie 1000 obiektów, które jakoś się różnią, tak? I potem chcielibyśmy sumować całą kwotę tego paragonu, tak? Bo są to, pamiętajcie, cały czas na przykład biedronkowe zakupy. Może nam jeszcze tu czegoś brakuje w tym name i price, może brakuje daty ważności, może jeszcze jakiejś informacji, żebyśmy zmapowali sobie zakupy w Biedronce i co można z nimi robić. Można jeszcze przecież zrobić sobie historię tych paragonów i zrobić na przykład wykres.
No i tutaj wchodzimy już trochę w treść kursu, w projekt Sikora, który umożliwia skanowanie telefonem produktów z Biedronki i dodawanie ich tutaj do naszego backend API. Czeka nas jeszcze sporo zabawy, więc bierzmy się do pracy. Testujcie, próbujcie, walczcie, a w kolejnym filmiku kolejne ciekawe funkcjonalności. Dzięki i na razie.